Wolność adwokata. Ona tak na co dzień to się wiązała z charakterem naszej pracy. Mnie właśnie ciągnęło do adwokatury to, że to jest wolny zawód. Można go szeroko rozumieć, ale wolny na co dzień w tym sensie, że ja nie mam nad sobą żadnego szefa. Że nie ma kogoś, kto mi wydaje polecenia, które mogły być w mojej ocenie bzdurne, złe wręcz, a ja muszę to wykonywać. I ta wolność jak gdyby się potem przenosiła na te wolne myślenie o tym, jak my żyjemy, w jakich warunkach, jakie mamy władze. To należy wiązać właśnie tę wolność tak szeroko rozumianą, związaną z całym naszym życiem, ale dla mnie te początki tej wolności to jest właśnie wykonywanie tego zawodu. A ponadto niektórzy adwokaci mają to jak gdyby we krwi. Do tego zawodu trzeba się urodzić po prostu. Bo nie wystarczą same predyspozycje intelektualne, a więc ta mądrość prawnicza, ale też trzeba się umieć zachować wśród ludzi. A umieć się zachować, no to właściwie, godnie. I już możemy przechodzić do odwagi w wykonywaniu tego zawodu, w ogóle do odwagi jako człowieka. Dzisiaj już marzenia są z pewnością zupełnie inne. Za moich czasów to przede wszystkim myśleliśmy, żeby żyć w pełni demokratycznym państwie, żeby pracować, zarobić na utrzymanie własne, później zakładanych rodzin. To dla nas było istotne. A w dzisiejszych czasach to po pierwsze zmienia się charakter wykonywania tego zawodu. Coraz więcej adwokatów nie będzie miało nic wspólnego z tą dawną adwokaturą, a więc ja, do tej pory tak zresztą jest, pracowałem i żyłem głównie ze spraw, wręcz przede wszystkim ze spraw osób fizycznych. To było też dobre, to było bogactwem moim, że miałem ciągły kontakt z ludźmi. A od ludzi trzeba się uczyć. I chcieć się uczyć, umieć się uczyć. A w dzisiejszych czasach no życie zupełnie tak się toczy, że zakres usług adwokackich jest znacznie szerszy. To już nie tylko sprawy sądowe, ale dla niektórych to prawie że wcale sprawy sądowe, ale obsługa różnych podmiotów prawnych, gospodarczych. I to daje nawet może i większą stabilizację, większą pewność. Myślę, że dzisiaj młodzież nawet ma z uwagi na swoją liczebność trudny start adwokacki, ale zawsze aplikantom przed egzaminem mówię, ale wierzę w to, że będziecie zaradni i będziecie umieli się znaleźć w adwokaturze.
Od każdego człowieka można się czegoś nauczyć. I poznając różne dole, niedole innego człowieka, to ta wiedza zmusza nas do pewnej refleksji, często do analizy. A dlaczego tak temu człowiekowi się nie powiodło w życiu? Dlaczego go jakaś krzywda spotkała? Jak z tego wybrnąć? I to myślenie o tych różnych losach ludzi, no, zmusza nas do wnioskowania, myślenia, doradzania, dobrego doradzania. To było takie jak gdyby samo rozwijanie się. Człowiek musi, bo w końcu żyje wśród ludzi. Jak już żyjemy wśród ludzi, to czerpmy też z tego bogactwa poznawania tych ludzi. Jak to kiedyś powiedziałem, że naszym bogactwem też są i źli ludzie, bo źli ludzie uczą nas tego, jakimi nie należy być, żeby nie być złymi ludźmi.